O, co robisz? Dzień dobry, to po pierwsze. Po drugie, dzisiaj y, trochę będę pracował. Ogólnie z chłopakami mamy takie dwa dni w tygodniu. Taki dzień pracy i dzisiaj jest drugi dzień właśnie. Rozumiem, czyli będę ci przeszkadzać, tak? Mogę wyjść, jeśli chcesz. Nie, nie przeszkadza, że spokoju, mogę normalnie z tobą rozmawiać, tylko po prostu będę pracował, wiesz. Bardziej poświęcę po prostu na to uwagę, ale później możemy razem gdzieś pójść, jeśli chcesz. W porządku, w porządku. A wyspałeś się, czy taki nieprzytomny siedzisz przy tej twojej pracy? Wyspałem, nie martw się, nigdy nie pracuję, kiedy się nie wyśpię, bo potem nie mam siły. Mm, a, śniadanie masz w kuchni, jakbyś chciała. Kanapki z masłem orzechowym i dżemem. O, moje ulubione, dzięki. Proszę. Ja miałam taki porypany sen, że to jest hit. Jaki konkretniej? Że okazało się, że masz jeszcze jedno dziecko, a potem w ogóle, że miałeś jakąś kochankę i ta kochanka była w ciąży i w ogóle... Nie, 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 nie wiem, czemu mam takie sny. Co? No to masz niezłe sny. Mam nadzieję, że o to mnie nie podejrzewasz. No, o... No wiesz, nie wiem, bo znając twoją przyszłość, lubisz lecieć na różne kobiety, lubisz, kiedy inne lecą na ciebie i tak wiesz, no to mogłoby się różnie skończyć. Roza, już nic akurat przed tobą nie ukrywam. Ukrywam się, ufam ci i wiem, że następnym razem byś mi powiedział, gdyby coś takiego się zdarzyło. Czyli zrobiłaś mnie teraz w bambuko? O ty! <laughs> Może się nauczysz nie robić mnie już w bambuko, co? <laughs> Dobra, dobra, już, proszę, stop. Nie zrobię cię już więcej, no. No, i tak ma być.
Ja się kiedyś uduszę przez to twoje gilganie mnie. A tam zaraz udusisz. To to zwykła zabawa. Ja. Dobrze, to pójdę zjeść. Miłej pracy. Dzięki i smacznego. Dlaczego znowu dzwonisz? Mówiłem, że masz do mnie nie... Jaką propozycję? Dobra, śniadanie zjedzone, naczynia umyte, blat... No, powiedzmy posprzątany. Hmm. Widzę, że gadanie do siebie to u ciebie podstawa. Wiesz, myślę głośno. Szczególnie teraz, kiedy kuchnia w tym dniu, że tak powiem, należy do mnie, jeśli chodzi o sprzątanie, więc wolę pomyśleć głośno. Rozumiem, też gadam często do siebie. Lepiej wtedy zapamiętać, co mam zrobić, albo co się zrobiło. Zależy w sumie od przypadku tak naprawdę, bo możesz gadać też do siebie, by było ci lepiej. W sensie rozumiesz. By po prostu poprawić sobie nastrój, tak, rozumiem spokojnie. Siema! Oho, jest i pani skrzekacz. Dopiero przyszłam i już narzekasz, dziadku? Dziadku? Ło. Tak, bo strasznie narzekasz na hałas. Mogłeś się tego spodziewać po mnie. Jestem bardzo pozytywną osobą. Tak, zauważyłem. Ale może przynajmniej się wyciszysz przy sprzątaniu. Tak, tak. Co tutaj tak pusto? Gdzie reszta? Chłopaki mają dzisiaj taki dzień pracy. A reszta się rozeszła po domie, po ogólnie okolicy. No. No, to chodź, może zaprowadzę cię do pokoju. Dobra, to na razie, mamo. Jakbyś potrzebowała pomocy w sprzątaniu, to dzwoń, czy pisz. Hmm. O, jeszcze pozamiatać. Dobra, Kamila już się wprowadziła. Coś czuję, że z nią będzie głośno. Mhm. A ten... Będziesz chciał herbatę? Billy, czy ty mnie słuchasz? Hmm? T- tak, tak. Odłóż to.
Czemu przestałeś? Hunter, nie teraz. To kiedy? Nie widzieliśmy się kupę czasu. Stęskniłem się za tobą i chcę spędzić z tobą czas. Wiem, Hunter, ja też, ale nie dziś, serio. Muszę to ogarnąć, bo Jack chce mi dać więcej tych papierów. Dzisiaj mam dzień pracy. Zrobię to i będę twój. Co? To nie będę ci przeszkadzać. Proszę. Nie chcę już tych tabletek. Wiem, ale musisz je brać. Zaczyna ci się Iza polepszyć, naprawdę. Niedługo się z tego wyleczysz, obiecuję ci. Cześć. Jak tam u was? Cześć, Kamila. Dobrze, Iza właśnie wzięła tabletkę. A ty? Jak się czujesz? A, dobrze. No to ten... Yy, co, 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 co dzisiaj macie w planach? Pewnie leżeć. O, to ja bardzo chętnie sprawię, że będziesz coś robić. Zmieniamy ci trochę wygląd. Aż tak z nim źle? Nie, po prostu mm, jesteś zbyt pozytywną osobą, by nosić takie ponure rzeczy, jak na przykład ten kaptur. Więc wypadł z nim. Muszę cię zmartwić. Muszę go nosić. Musisz nosić go tylko poza domem, a tutaj jesteś bezpieczna, więc trochę podreperujemy ciebie. Hmm. Myślałaś o makijażu? E, nie lubię się malować. Czuję się sztucznie wtedy. Okej. Hmm. A może jakaś sukienka? Jakaś, jakiś ładny kolor? Może jakiś twój ulubiony? O nie, żadnych kiecek. Tylko spodnie. Hmm. To poszukamy. A nie mogę wyglądać tak jak teraz. Najwygodniej mi. Możesz, ale może zmiana stroju dobrze ci zrobi. Poszukamy czegoś ładnego. Hmm. Kamila, nie zmuszaj mnie. Nie chcę.
Dobrze. W sumie racja, skoro czujesz się dobrze w tym własnym twoim ubraniu, to, to tak, nie zmieniamy. Hmm. A może ci faceta trzeba, hmm? Albo dziewczynę? Serio myślisz, że mężczyzna czy sam seks pomógłby mi? Czyli nie. No to może basen. Świeże powietrze. To jest dobry pomysł. Posiedzimy trochę na dworze. Ech, no nie wiem, źle się czuję w stroju kąpielowym. Jeżeli źle się czujesz, to może kąp się tak. Słuchaj, ciuchy się zmieni. To co ty na to? Też możemy przebrać się tam. Wtedy zobaczysz, jak naprawdę ci będzie. No dobra, i tak pewnie nie mam zbyt dużego wyboru, co? Nie. <laughs> Dobra, to pokaż mi twój ulubiony ręcznik. Co? Pojebało cię? Wiem, mi też się to nie podoba, ale Denever może nam pomóc. Te, zabierając nam którąś z lasek, gwałcąc i zabijając. Mówił, że się zmienił i przestał to robić. Chyba nie powiesz mi, że w to uwierzyłeś. Nie, nie chcę mi się w to wierzyć, ale... No cóż. Nie mamy wyboru, tak? Jeżeli chcemy sobie ułatwić życie, musimy zaryzykować. Najwyżej kobiety będziemy po prostu trzymać z dala od niego. Ech, ty to zawsze masz pojebane pomysły, Jack. No ale jeżeli ma to nam ułatwić, to dobra. Kiedy on ma przyjść? Właśnie teraz. Witajcie wszyscy. Widzę po minach, że nie jestem tu zbyt mile widziany. Dziwisz się, Denever? Zabijałeś niewinne kobiety, bawiąc się ich kosztem przed śmiercią i... <laughs> Nie wspomnę o tym, że chodził pan do psychologa, panie Denever, bo ma pan pewną chorobę, która doprowadza pana do bardzo mocnej agresji, gdy nie bierzesz tabletek. Plus jesteś od Hansa. Nie dziw się, że ci nie ufamy i że nie jesteś tu zbyt mile widziany. To dobrze, że znacie moją przeszłość i od kogo jestem. Przynajmniej nie muszę się przedstawiać. Panowie, po pierwsze już tak nie robię z tymi kobietami. Leki faktycznie w pewien sposób mnie uspokoiły. Po drugie, nie musicie mi ufać. Uwaga, nadchodzimy. Dziewczyny, co wy tu robicie? My chodzimy na basen, a że wy akurat stoicie w przejściu, to nie nasza wina. Dzień dobry i do widzenia.
Ładną masz córkę. Siostra też niezła. Już na przywitanie chcesz się bić? A gdzie tam? Po prostu podziwiam widoki. Dobra, przejdźmy do bardziej interesujących rzeczy. Interesy.